Po 16 latach w Kostrzynie w tym roku nie będzie festiwalu Pol and Rock Festiwal u nas. Ale jest to przede wszystkim wynik pandemii oczywiście i ograniczeń, które ciągle obowiązują. Jurek już dawno mówił o tym, że chce ten festiwal zrobić. Rozmawialiśmy w marcu i wówczas mówił, że w takiej właśnie ograniczonej formie, na ogrodzonym terenie, z bardzo jakąś tam niewielką ilością ludzi, taką ilością ludzi, jaką będzie można wpuścić, że ten festiwal się odbędzie. Początkowo mówił, że będzie to tutaj u nas. No ale tu jest problem, że jakby ludzie się dowiedzieli, że jest festiwal i nawet w ograniczonej formie, no to pewnie zjechałoby tych kilkadziesiąt co najmniej tysięcy ludzi i byłby ból. Więc znalazł miejsce właśnie w tych płotach, lotnisko ogrodzone, no i tam ten festiwal się odbędzie. Prawdopodobnie ten festiwal do nas wróci, bo przecież tutaj jest piękna infrastruktura pod ten festiwal przygotowana i na pewno to miejsce, gdzie teraz się ten festiwal odbędzie, czyli na tym lotnisku, tam nie ma takich warunków, żeby, mówiąc o samej gminie, o samej miejscowości, żeby takie tłumy ludzi przyjąć, więc my liczymy na to, że za rok się ponownie spotkamy z Woodstockowiczami, popularnie tak nazywanymi, i że festiwal wróci do Kostrzyna.
Wędrujemy z festiwalem, także powroty, wyjazdy to jest coś naturalnego. Nie wiadomo, co będzie za rok. Póki co trzymajcie kciuki za to, żeby się udało, żebyśmy światu pokazali w pandemii. To są, słuchajcie, to są koszały, opały, opowiadanie, że może za miesiąc się coś zmieni. Nic się nie zmieni. Pandemia jest i zanim ona zastopuje, to jak lotniskowie, to będzie trwało. A więc musimy się dostosować do tego życia. My to próbujemy robić. Mówimy, zróbmy ten wielki koncert właśnie w warunkach pandemicznych. Miejmy do siebie zaufanie. Ja wierzę w to, że organizatorzy nam będą mówili, okej, panie Jurku, ufamy panu, że będzie dystans, że ludzie nie będą pogowali, nie będą skakali, tylko będą się zachowywali.
Jakoś nam smutno, fajnie jak ta młodzież przyjeżdżała.
Byliśmy zaszczyceni, że możemy gościć tyle młodzieży.
Chcielibyśmy, nie?
No raczej.
Żeby to jeszcze dalej trwało.
No, myśmy się przyzwyczaili do Woodstocku, także nam tego będzie brakować teraz.
Tak, zawsze. No bo to miasto tętniło życiem, nie dużo młodzieży, jakoś tak fajnie było, nie?
No. I zresztą tu te pole namiotowe to było naprawdę fajnie było i takie dobre miejsce w każdym bądź razie.
Ja bym chciała, żeby był.
Myślę, że większość kostrzyniaków jednak jest za tym, żeby Woodstock był w Kostrzynie. Jest to coś, myślę, do czego przywiązaliśmy się w dużym stopniu.
No i nie ukrywam, że dużo osób w tym roku też było trochę zawiedzionych, że jednak ten Woodstock odbędzie się w innym miejscu właściwie. No ale liczymy na to, że wróci.
Oczywiście, że żałujemy. Przecież to była promocja dla miasta. No i świetne wydarzenie. Wszyscy kochali chodzić na Woodstock. Bardzo żałujemy.
Było to troszeczkę dla nas uciążliwe, bo i nawet samo chodzenie do sklepów i wszystko. Troszeczkę miasto odetchnie, aczkolwiek z drugiej strony też faktycznie, tak jak koleżanka wspomniała, była to duża promocja dla miasta, więc być może gdzieś jak ten oddech złapiemy jako mieszkańcy, to za te 2-3 lata gdzieś tam może ten Woodstock faktycznie do nas wrócić i wtedy będzie może też inne całkiem podejście do tego wszystkiego.
Bardzo lubiałem na nią bywać na Woodstocku, super atmosfera i oczywiście no tutaj mamy blisko, także no wszystko na miejscu było i było bardzo fajnie, także żałujemy, że w tym roku nie ma.